Cześć, hello, hi, witam Was cieplutko. A co z Sobotą? No właśnie. W miejscowości Sobota znajduje się tak zwany zameczek rycerski w Zawiszy. Tak naprawdę był to, no i jest, pałacyk, który jest ułożony na wzgórzu, otoczony fosą, otoczony parkiem krajobrazowym. Zobaczcie sami. Było naprawdę wiosennie, było żabowo, było historycznie. Zapraszam do oglądania. Cześć, idę sobie aleją w parku w miejscowości Sobota. W parku okalającym zameczek, dawny zameczek, pałacyk Zawiszy. Z zamku gotyckiego, który tutaj powstał, zachowały się praktycznie niewielkie fragmenty murów. Skryte są we wnętrzu tego pałacu, co jest praktycznie niedostępne dla ludzi. Z uwagi na to, że pałac jest w rękach prywatnych. Coś więcej, to muszę najpierw ten pałac odnaleźć. Pałac jest otoczony parkiem, gdzie około 60 hektarów ma ten park. No ale w tej chwili to już jest no, oczywiście zaniedbany. No zobaczę, gdzie ten pałac jest. Muszę go poszukać. Tutaj widać wejście do tego zameczku. No. Na budynku znajduje się informacja, że jest to obiekt zabytkowy. Nie wiem, czy tutaj tak, tu chyba widzicie, nie? Obiekt zabytkowy pod ochroną prawa. Naruszenie stanu surowo zabronione.
Ale zwiedzać można. Przyjemny, że tak powiem, zameczek. Zameczek o dosyć ciekawej historii. A mianowicie w 1744 roku tutaj dobra sobockie, bo tak to należałoby nazwać, kupił Wincenty Zawisza, który, jak doskonale wiemy, był łowczym łęczyckim i szambelanem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Następnie te dobra sobockie przeszły na własność syna Cypriana, a później wnuka Artura, także z pokolenia na pokolenie to przechodziło. Straconego, który wnuk był stracony tutaj w odwecie za działalność patriotyczną i uczestnictwo w powstaniu listopadowym. Pójdę tam dalej. Zameczek, pałacyk został skonfiskowany przez władze carskie za działalność patriotyczną i uczestnictwo w powstaniu listopadowym. Natomiast w późniejszych latach ten majątek wykupił od władz jego brat August Zawisza, który praktycznie na fundamentach tej starej neogotyckiej budowli wzniósł ten oto pałacyk zwieńczony tutaj właśnie tą wieżą. Szkoda, że tam wejść nie można. No ale prywatnym. Natomiast w roku 1980 cały ten obiekt nabył Artur Stokowski z żoną, a następnie założył w jego otoczeniu właśnie ten tutaj park okazały. Tak jak mówiłem, zameczek jest otoczony fosą, która nadal tutaj jest wokół tego zamku. Dosyć fajnie tutaj by było, jakby to było zadbane. Po Stokowskich zamieszkali tutaj Wiktor i Bogna Przegalińscy, którzy zakupili majątek w 1927 roku z przeznaczeniem na hodowlę koni angloarabskich. Po II wojnie światowej całe te dobra rozparcelowano pomiędzy PGR-em a stadniną koni w Walewicach, która jest niedaleko. Właściciel owego czasu miał gorzelnię, między innymi gorzelnię.
Odbywała się produkcja jeszcze spirytusu do lat 90. No i to później wszystko upadło. W gorzelni zostały puste ściany. Nic nie ma, pusto. Zostały rury jeszcze tutaj, te co widzicie w podłogach, prawdopodobnie po aparacie odpędowym. A po prostu nic nie ma. A tutaj jeszcze chyba stara pompa jakaś na koło pasowe. Tu też fragment jakiejś części. No pompy, no widać, że pompy, tłoki. Prawdopodobnie tutaj tłoki tłoczyły coś. Myślę, że w pewnym okresie było tutaj przepięknie. Naprawdę, patrząc na to wszystko, na ten zameczek, no piękna sprawa po prostu. No. Szkoda, że tego nie odrestaurowano jeszcze. W mojej ocenie, ale też moja ocena, jak nikt o to nie zadba, to niestety przyroda weźmie to we swoje władanie. Zwróćcie uwagę, że już na dachu jest roślinność. Czyli pójdą korzenie, rozwalą po kolei wszystko. Szkoda. Szkoda, że to po prostu niszczeje. Szkoda. No i to by było na tyle dnia dzisiejszego. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam na kanał. Zapraszam do przyjazdu w miejsca, które Wam pokazałem, bo co się zobaczy, to się już nie odzobaczy. Narka. Trzymajcie się, hej.